W latach 50., tak od początku lat 50. Polska, jeżeli chodzi o budowę szybowców i samolotów sportowych, to prowadziła w świecie. Szybowce polskie no, na całym świecie były znane i właśnie były sprzedawane. No niestety teraz jakoś jest inaczej, inny trend, inne. Ale uważam, że żeby być dobrym pilotem samolotowym, cywilnym czy wojskowym, trzeba zażyć po prostu podstawy latania na szybowcu. To jest jedna z, uważam, z najważniejszych cech pilota w ogóle. Bywają piloci bardzo dobrzy, nie latając na szybowcach, ale tu jest ten smak, to wyczucie w tym szybowcu daje taką w młodzieńczych latach frajdę, której się nigdy nie zapomni. Można latać na pasażerski Boeingu 737, a w wolnych chwilach lata się na szybowcach. I wielu moich kolegów w ten sposób robiło przez całe lata. To, że ja się szkoliłem inną metodą. Nie to, że wsiadałem do kabiny, bo teraz to jest po prostu dla młodych ludzi to jest nie do pomyślenia, że siedząc na takim zydlu, trzymając ten knypel i orczyk na nogach, tylko było skrzydła i kawałek trochę konstrukcji. Odbywały się to loty metodą tak zwaną jednomiejscową, czyli instruktora nigdy nie było. Wyciągarka w końcu lotniska ciągła ten szybowiec, bo moi koledzy również się szkolili, ale metodą inną, czyli metodą, że z tyłu miał instruktora. Ja tego instruktora nie miałem. Pęd ludzi do latania był tak duży, że po prostu ci instruktorzy, ich było bardzo mało i szkoły nie nadążały. Więc postanowiłem w ten sposób nawet uczyć. Instruktor był na ziemi i tylko dawał wytyczne. I po prostu najpierw to odbywało się, że to były szury po ziemi, potem coraz wyższe skoki, skoki, coraz wyższe, coraz wyższe, potem skok 60 metrów i zakręt pod kątem 45 stopni, bo lądowało się na tym samym lotnisku, ale w innym miejscu niż się wystartowało. I w ten sposób się to odbywało, aż nadszedł wysoki start. Czyli to był ten lot, gdzie wyciągarka wyciągała na wysokość 200-250 metrów i robiło się krąg nadlotniskowy i się lądowało. To już było coś. To już się człowiek czuł, że jest pilotem, ponieważ wykonał wszystkie podstawowe rzeczy startu i lądowania nad lotniskiem. Na ogół to były 4 zakręty po 90 stopni, ale już ta runda nadlotniskowa, ona była, ona właściwie nad lotniskiem się odbywała, bo szybowce miały małą doskonałość.
Bywało nawet tak, że na takich badaniach, jak żeśmy przyjeżdżali z całej Polski, a szczególnie zapamiętałem te pierwsze badania, przyjeżdżali dobrze zbudowani chłopcy i okazało się, że ci dobrze zbudowani wcale się nie nadawali do latania. Odpadali na tych badaniach. A takie na ogół niscy, chucherka takie, wydawało się, że to on już chyba jest chory. On był właśnie zdrowy. Wszystkie wysiłkowe sprawy wytrzymałościowe przechodzili bez niczego. Czy badania psychotechniczne, psychologiczne, dobrze wszystko potrafili rozwiązywać. A tamten dobrze zbudowany okazuje się, że z płaczem odjeżdżał, bo miał taką chęć latania, ale nie brał pod uwagę swojego zdrowia. A tu się okazało, że jednak, no niestety, ale odsiew był wtedy bardzo duży. Lotnicza brać tak, istnieje. Ona istnieje.
No właśnie.
Ale chcę panu powiedzieć taką rzecz, że ta lotnicza brać jest podzielona na jakieś tam sekcje, które tworzą taki zwarty trzon. Jeżeli jest sekcja spadochronowa, to są tak wszyscy jakby trzymali te linki od spadochronu. Tak mocno trzymają. Rzadko bywa tak, ale bywają też takie przypadki, że na przykład ten skoczek spadochronowy również jest pilotem. Potem jest te sekcje tych szmatolotów wszystkich, co ja tam nazywam, nie? Tak, to oni też stanowią swoje. I wcale się nie dziwię, bo tak powinno może być. Gorzej by było, gdyby jedna grupa była agresywna w stosunku do drugiej, nie? Ale na ogół to nie.
No właśnie. Pojawia się jakaś zawiść, coś takiego, jakieś takie.
Nie, nie, tego to nie ma, tego raczej nie ma. Jest taki podział i to chyba zdrowy podział, taki normalny podział jest. <clears throat> To znaczy bywało tak, że jeżeli ja pobierałem spadochron w spadochroniarni, bo tam do takich niskich lotów się spadochron nie brało, jak tam do wysokości 300 metrów, to nie było nawet sensu brać, nie? To mówię, o, już będzie leciał, już będzie. A widzisz, a ty siedzisz tu na tych spadochronach, bo nawet cię nie ma kto wywieźć do góry, żebyś sobie skręcił łeb. No nie? Tak po prostu żartobliwie, ale nigdy jakiejkolwiek zawiści nie było. Żarty były wszelkiego rodzaju i humory, ale zawiści, że ktoś był spadochroniarzem, a inny był pilotem samolotowym czy szybowcem, tego nigdy nie było. W wielu przypadkach bywało tak, że ten spadochroniarz z biegiem czasu stawał się pilotem szybowcowym, samolotowym. W końcu trafił do wojska, latał w wojsku, także różnie, różnie to bywało.
Kogo spotkałem? To ja mówię, że miałem szczęście latać z dobrymi pilotami. Wspomniałem właśnie tu o Edwardzie Makuli, którego uważałem za jednego z najwspanialszych ludzi. To po prostu klasy światowej. Pilot i w ogóle teoretyk lotnictwa. Wydał wiele książek. Potem no, szkoliła mnie Pelagia Majewska, jak mówiłem. Latałem ze Zbigniewem Wróblewskim. No i innych tego rodzaju, może też dobrych pilotów i instruktorów, <clears throat> ale to były osoby wyróżniające się. Spotkałem w swoim życiu ludzi również, między innymi generała Stanisława Skalskiego, z którym spotkałem się na 3 miesiące, ostatni raz na 3 miesiące przed jego śmiercią. Spotkałem się w Oświęcimiu. As lotnictwa Wielkiej Brytanii, dywizjonu 303. Wspaniały człowiek, wspaniały mówca. Dawał wiele takich wykładów i cyklów wykładów z lotnictwa i nie tylko. Po prostu człowiek legenda. A na takich ludziach właśnie ja starałem się opierać nie tylko swoje latanie, ale i to takie wnętrzne. Po prostu, bo uważałem, że to był człowiek bardzo prawy i na takich tylko ludziach się trzeba wzorować. Spotkałem bardzo prawych ludzi i mądrych właśnie poprzez lotnictwo. Gdzie potem w cywilu było mi ciężko się z wieloma ludźmi zgadzać. Nawet do tego stopnia, że w wielu przypadkach unikałem ludzi, którzy mi nie odpowiadali. Nie robiłem to w sposób jakiś taki nachalny czy brutalny, ale nie chciałem z takimi ludźmi mieć za wiele do czynienia. Miałem wspaniałych kolegów, którzy no niestety ze względu już i na wiek, żeśmy się dawno rozstali. Po prostu niektórzy z nich już nie żyją. Też wspaniałymi ludźmi. I tak jak tutaj pan wspomniał o Tadeusz Góra, nie? No, pierwszy człowiek w świecie oznaczony medalem w lotnictwie, medalem Lilienthala.
To są takie osobowości właśnie, na których trzeba się szkolić, trzeba się zapatrywać.